Unforgiving terrain of the western desert. That's why I'm here.
Siemaneczko do beściaki, z tej strony Bora. Przed nami gierka Sniper Elite trzy Afrika, dziesiąty odcinek. Jesteśmy w porcie Rifagio, Rafagio, czy jakoś tak. Rifagio. No i musimy znaleźć drogę do fortu, czyli tego zamczyska, które tam się z przodu znajduje. Na pewno tutaj zejdę na dół. Coś czuję, że mnie tutaj szybko ukatrupią. No, ale cóż, spróbować trzeba. Wieżę strażnicę. Dobra, dobra, dobra. Ja pierwszy chcę jakąś... Tu jest kolejny. Ja chcę burzę. Z piorunami. Tam jest następny. Ja chcę, żeby to było... Żebym mógł strzelić ich i nic, żeby się nie stało. Tutaj będę musiał poczekać najprawdopodobniej, aż ten samochód przejedzie, chociaż... Chociaż spróbujemy. Dostał w głowę. Spróbuję go szybko stąd zabrać. Da radę? Zobaczymy. Chyba da radę. Chyba spoko. Tu go gdzieś zrzucę. Jeb, jak szmatę. <laughs> Hahaha. Okej, pierwszy załatwiony. Ale to dopiero początek. Na tej wieży ktoś jest? O, nikogo tam nie widzę. Tamtego bym odstrzelił, ale... Ale wtedy mnie zobaczą. Samochód. Słyszę samochód. Z dołu czy z góry? Tam jest karabin. Leży. O, tu więcej tych samochodów jeździ. Oj, będzie kłopot się tam dostać. Zdecydowanie będzie kłopot. Ale muszę się tam dostać.
Kurwa, jakbym mu strzelił, teraz posłał kulkę. To co będzie? Zobaczymy. Dobra. Uciekamy. Czyli jestem duchem. <laughs> Ale oni zobaczą ciało.
Attenzione! Attenti a dove mettete i piedi!
Spróbuję ich tutaj z góry troszeczkę pościągać. Zobaczymy, co się będzie działo. Nie będzie to co prawda cicha eliminacja powoli i po kolei. Ale zobaczymy. Tego z reflektorem chcę ściągnąć. Przeszło! I tu na wieży był drugi, nie? Dostał!
Da quella parte! State allerta!
Dobra, przeniesiemy się, ale gdzie? Tu. O, jeszcze dwadzieścia metrów.
Effettuate una perlustrazione dell'area.
On tu idzie jakiś. Kurwa, nie przeniosę się. Dobra, po cichu. W głowę, w głowę, w głowę. Żyję. I już nie. Nie, no dobra, przedostanę się jeszcze dwadzieścia metrów chyba. Nie, dupa, dobra. Nie da rady.
Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi.
Gdzie jest? Tam jest, tak?
Segni del cecchino. Continuate a cercare.
Nie widzę go, ale to jest za, za daleko. Choroba.
Deve essere qui, da qualche parte. State allerta.
Spróbuję tamtego ściągnąć w tej chwili. Dobra, kolejny wyeliminowany.
Muoversi!
Atak na mnie, co? Tylko raczej wam się nie powiedzie ten atak. Pięknie! Pięknie!
Oni wiedzą, że ja tutaj jestem. Troszeczkę tutaj narozrabiam. Idzie. Jeden do mnie strzelał, ale wiem, że do mnie idą.
Effettuate una perlustrazione dell'area.
Poczekamy, zobaczymy. Dostał. I dostał drugi raz. Ale już tak łatwo nie będzie. Chociaż zobaczymy. Dobra, załatwimy tego na dole. Trafienie w głowę, teraz ten na górze. Nie dostał. Wow, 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 tu idzie jeden. Chodź, kolego, chodź. Hek, strzelają na ślepo.
Continuate a cercare. Attenti a dove mettete i piedi.
Swojego zabijecie, uważajcie. Jeszcze żyjesz? Już nie. Wiedzą, że ja tu jestem. Mam to gdzieś. Nietrafiony. W takiej chwili naboje. No czemu go nie mogę trafić? Patrzcie. Wow! Dostał, ale tu jest przede mną jeden. Muszę szybko się ewakuować na bok. I to bardzo szybko i zmieniać broń. W sumie nie wiem, po co cichą biorę, skoro oni wiedzą, że ja tu jestem.
Da qualche parte qui.
Ale koń.
Eccolo! Fuoco! Abbattetelo! È qui da qualche parte!
Eliminacja.
Sto avanzando! Copritemi! State allerta!
Nie mam naboi. Może te ciche naboje jednak zostawię. Mam Tomigana.
Me lo sento.
Dobra, dostał.
Mi sto muovendo!
Jeszcze któryś chętny? Tamten spokojnie chodzi, ale tutaj jakiś mi wyjdzie.
Fuori! Cecchino nemico avvistato!
Dobra. No tamten już zaniepokojony. Ale jest w odpowiedniej odległości. Dokładnie.
Z jednego praktycznie miejsca będę siał spustoszenie wśród oddziałów wroga. Tego nie ściągnę z tej pozycji. A może? Idzie do mnie jakiś kolejny. Poczekamy. I idzie drugi zaznaczony nawet. Czyli dwóch. Spokers. Tu jestem. Zapraszam kolejnego pana. Thompson przeładowany.
Deve essere vicino.
<laughs> Potem tylko trzeba będzie na tych snajperów uważać, że snajperzy naj-, najczęściej zmieniają pozycję. Tylko na jakieś lepsze. Z tyłu mnie nie obejdzie?
Troveremo.
Nie. On pod tą górkę wchodzi, świetnie. Dzień dobry. Oraz do widzenia. Zarazem. Ściągnę go z tej strony? Chyba nie. Odbija się od murku. Tu też? Ciężarówka tam jedzie. Pięknie, dostanie. Ale tu było trupów. Ho, ho, ho. Coś ci do łba strzeliło? <laughs> Ha, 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 ha. Okej. Jakie awanti.
Il codardo è fuggito.
Nic tu nie widzę więcej. Pozbieramy sobie trochę naboi, myślę.
Si è ritirato.
Potem spróbujemy jeszcze ich porozglądać się i pooznaczać.
Il nemico si è ritirato.
Jak mnie widział, jak mnie nie... Aha, dobra, spoko.
È sparito.
Ten był już... Nie, z tego jeszcze nie zbierałem.
Occupatevi dei feriti alle vostre posizioni.
Tu prawdopodobnie jeszcze jeden jest niezebrany. No i oczywiście ten z przodu. Nie za bardzo się wychylę? Nie, dobra. Okej, tu jeszcze jest jeden.
No, tylko muszę na niego namierzyć. Kurwa, jak ja podskakuję jak zając. Kicaj, że pan stąd. Dobra, chuj.
Ci stiamo muovendo lì!
Nie, kurwa, Cristiano Ronaldo. O, idzie do mnie jeden. Zapraszam, zapraszam. Impreza tu jest przednia.
Sono diretto verso un nuovo riparo!
On jest na dole. Będzie zaraz najprawdopodobniej po drabinie wchodził. Dostanie kulkę w łeb od razu.
È mio! Eccolo!
Cześć. Żyję.
I'm low on ammunition.
Ło! Fuck, zaraz wracam. Dobra, debeściaki, całkiem sporą grupkę frajerów już wyeliminowałem. No ale to nie wszystko, jeszcze tutaj łażą. Jeszcze tutaj przychodzą. Naboje do Tommy Guna mi się praktycznie skończyły, zostały mi dwie sztuki. Czyli nie, tak jakbym ich nie miał. <laughs> O, fajnie, incognito. Super. Ale wydaje mi się, że wrogów wiele nie zostało. Został na pewno tamten. Ale on też już jest przysz- przeszłością. No. Cze. I co? I to by było chyba na tyle. Chyba tu już ich nie mam. Jaka jest teoria, jaka jest praktyka, to się zaraz dowiemy. Będę chciał tutaj łazić, to kurwa zaraz mnie dorwą pewnie. Dobra, ten też już jest zebrany. Zobaczmy sobie, nie na gościa, tylko przez lornetkę. Czy kogoś tu jeszcze będziemy widzieć? No ja przynajmniej nie widzę. Tam jest jeden. Tylko nie wiem, czy go da, da się go stąd ściągnąć. Zobaczymy. Ale trafię nie w głowę, czyli się da. No i co? I to by było na tyle? Tu za spokojnie jest. O, ale chyba tak. Jakie to mam tam dodatkowego? Aha, wieżyczkę muszę wyeliminować. No jak, jeszcze jedna? To chodzi chyba o lef reflektor.
Dokładnie tak. No i teraz bój się Bora snajperów. Ale pójdziemy sobie, zobaczymy. Nie będę szybko zapierdalał. Będę szedł sobie takim średnim tempem, czyli powolnym. <laughs> Nie wiem, zastanawiam się, czy się pcha, pchać przez środek. Samochody jeszcze mnie denerwują. Przydałoby się im z granata pociągnąć albo minę postawić. Czekajcie. No przez środek nie za bardzo, co? Ale czemu nie? Co to jest to? Ja się tędy będę musiał dostać. Czyli przejdę sobie tędy i tu w prawo. Taki jest plan na chwilę obecną. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Jakby co, energię ma na fulla. No, prawie na fulla. Tutaj są nabojaszki, no.
I'm nearly out of bullets.
Kurde, nie mam. Muchy wam tu latają. Dawno żeście żar- żarcia nie wyrzucali do śmieci. Spróbuję sobie wejść na wieżyczkę. Myślę, że da radę. Tu jest trup. Czekajcie, czekajcie, bo chyba słyszę samochód znowu. Tak jest. Mogę zajebać kierowcę? Oczywiście! Ale czy to był dobry pomysł? Chyba nie. Chyba nie. Mi pociągną z jakiegoś pancerfausu. To się trochę zdenerwuję. Dostał. Wygina ciało, śmiało ciało. Dobra, co dalej? Tam kogoś mamy? A nie widzę, nie słyszę. Tak, pozwólcie mu się zbliżyć. Chłopie, chłopie. Kogo ty straszysz? I tak się tam zbliżę, i tak. I to nawet teraz. Czyli co, tędy, tak?
Tak, i tu jest potem taki przesmyk w lewo. Ciśnij, ciśnij, snajperze. Tu jest ten przesmyk, ten, tutaj. Okidoki. Wow, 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 wow. Ale tu jest jeden. Spróbuję... A, dobra. Już poszedł.
Trovato un corpo!
Gdzie? Tu jest. <laughs> Nie wiem, czy z nich coś pozbierać. No dobra, idę. O, tu jakieś notatki mam wziąć. Spoko. Spoko loko. Co jest? Przytrzymuję Z i co? Słuchajcie, klawiatura mi przestała działać. No to kurwa nie jest śmieszne wcale. Wcale nie jest śmieszne. Klawiatura przestała... Dobra, już działa. Czekajcie, wrzucimy go do ognia. Do tego drugiego. Za to, że kurwa nie chciałem działać klawiatura. Ale Z nie działa. No kurwa mać, Z nie działa. Już działa. Bierzemy zwłoki. I do ognia. Nie kurwa, ja chcę do ognia. O, ja też się mogę spalić. Ach, chuj z wami.
Looks like an Italian colonel will be passing through soon. I should say hi.
O. Co? To jest kolejna poboczna, tak? Cholera. Olać tą poboczną. W tej chwili idę do góry.
Cos'è stato?
Nie wiem. <laughs> Dobra, czyli trzeba się tutaj czaić. Raz zobaczą zwłoki, to będę miał. Troszkę przejebane.
Którędy? Tędy? Tędy. Ale ja tutaj widziałem coś po lewej stronie, tam. Dobra, olać to. W tej chwili wchodzimy do fortu. Odcinek trzeba kończyć powoli. Jedzie samochód. Słyszę go. Ale olać to na razie. Chyba że z tego miejsca tutaj go... No, już za późno. Już po ptokach.
Okay, I'm in.
Zlikwiduj kryjówkę informatora. Dobra, to beściaki, ale informatorem zajmiemy się już w kolejnym odcinku. W tym odcinku tyle. Pamiętajcie zawsze o łapie w górze, w górę oraz jakimś swoim komentarzu. Jeśli sub-, nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, uczyń to, będziesz na bieżąco z moim, z moimi wszystkimi materiałami, z moimi seriami. A jeśli lajkujesz fanpage na Facebooku, będziesz miał jeszcze dodatkowe informacje jako plus. Trzymajcie się cieplutko, do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa.